Kłaniam się serdecznie, Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku, godzina 13, 28 września 2020 roku. Zapraszam na ostatni w tym miesiącu webinar poświęcony rynkom finansowym. Tak naprawdę sporo się dzieje w ostatnich dniach. Dzisiaj, w tamtym tygodniu, na kreskach także kilka fajnych pozycji się pojawiło czy wyklarowało, ale o tym za chwilę. WIG20 dzisiaj zyskuje ponad 2%. Jest to całkiem fajny ruch. Pytanie tutaj do szanownych Państwa, bo mam zgłoszenie od jednego z uczestników, że mój głos jest niewyraźny, że trzeszczy. A, że jest ok, dobra. Ja też czasami potrzebuję taki feedback z Państwa strony, żeby wszystko było ok. Zaczynając od WIG-20, należałoby spojrzeć na otoczenie zewnętrzne. Otoczenie zewnętrzne, czyli tak, bezpieczną przystań przede wszystkim. Czy coś tutaj się zmieniło? Nie. Kompletny marazm, czyli obligacje stoją w miejscu. Myślę, że nie ma co się więcej nad tym tutaj pochylać, bo tak naprawdę bondy w długim terminie, w tym bardzo długim terminie pozostają w układzie wzrostowym. Wielu zwolenników hossy akcyjnej chciałoby, aby obligacje amerykańskie zaczęły spadać, żeby zakończyły ten kanał wzrostowy, ten 30-letni niesamowity trend wzrostowy w ramach kanału, podręcznikowego kanału. I są ku temu przesłanki, że tegoroczny szczyt będzie zwieńczeniem hossy, ale nie mamy żadnych gwarancji, ani na kreskach nie widać, że to jest koniec wzrostu, bo tak naprawdę od wielu miesięcy trwa odpoczynek na bondach i nie można zanegować ponownego testu górnego ograniczenia kanału, tak jak to było wielokrotnie robione. Dlatego też myślę, że wysuwanie konkluzji odnośnie rynku obligacji, że hossa się skończyła, nie jest na miejscu na chwilę obecną. Dlatego też patrząc na rynki akcyjne należy mieć tą świadomość, że skoro hossa na rynku długu trwa, bezpiecznej przystani są kupowane aktywa, czas trwania mniej więcej jest zbieżny z budową, rozbudowaniem trójkąta rozszerzającego, który widać na przykład na dole na DJ-u, no to tak naprawdę dopóki nie zakończy się hossa na bondach, dopóty ten trójkąt rozszerzający, czyli korekta. Od 2018 roku trwa korekta w Stanach. Jest to forma złożona, jest to forma wyciągnięta, nieregularna. Dlatego też wszyscy miłośnicy prostych zygzaków, kresek, poziomów oporu i wsparcia myślą, że to, co robi S&P w ostatnich miesiącach, jest kolejną falą hossy. Jest to nic innego jak jedna z fal wewnętrznych trójkąta. Niestety mamy, patrząc na S&P, mamy overlap negatywny, mamy dywergencję pomiędzy indeksami Dow Jones i S&P, ta samo jest na Russellu, no i te obligacje amerykańskie. Te wszystkie elementy sprawiają, że realna staje się koncepcja powrotu tak zwanych jankeskich baribali na parkiet, czyli nic innego jak powrót niedźwiedzi akcyjnych, które w ostatnich dniach nieco wyhamowały, a dzisiaj widać nawet odreagowanie dosyć mocno na rynkach. Patrząc jednak na indeksy S&P czy na Dow Jonesa, tam cały czas są aktywne sygnały sprzedaży. Dlatego też dzisiejsze podbicie na Dow Jonesie, na Xetrze nawet, no, niewiele zmienia. Ono tutaj zachęca do tego, aby spojrzeć na rynki akcyjne jak na te rynki, które ponownie zaczynają rosnąć, ale szanowni Państwo, spójrzmy na Xetrę. Na Xetrze mieliśmy nic innego jak aktywację klina, wyjście dołem z klina i teraz jest fajnie, bo rynek dzisiaj rośnie, jest luka, ale to czemu ma się nie wpasować w tak zwaną koncepcję ruchu korekcyjnego wzrostowego do dolnego ograniczenia klina w okolicy 13 000 13 100 punktów na Xetrze? No i pytanie, co dalej. Dlatego też na wykresie tygodniowym widać czarną świeczkę i jeżeli akcyjne byki na Deutsche Börse w Niemczech mają powrócić, a tym samym zachęcić pozostałe europejskie parkiety, to Xetra w tym tygodniu powinna zmierzyć się z poziomem 13 tysięcy punktów. Jeżeli to zostanie wybite, będzie dużo lepiej, dużo fajniej. Jak na razie dzisiejsze podbicie niestety, ale mieści się jedynie w ramach korekty wzrostowej. Miejmy nadzieję, że tego typu wnioski są błędne, że tak naprawdę DAX zakończył korektę i pojawia się nowa wzrostowa fala S&P, Dow Jones robią to samo. A na przykład patrząc na Russell, na wykres długoterminowy, szanowni Państwo, proszę zwrócić uwagę na to, że tutaj kompletnie nie ma potwierdzenia hossy, która ma miejsce na S&P. Dlatego też ta trzecia linia na Wall Street pokazuje, żeby z dystansem patrzeć na ewentualne wzrosty. Czy coś może widać na Deutsche Börse, jeśli chodzi o trzecią linię? SDAX, czyli indeks małych spółek w Niemczech, jak na razie ma za sobą trójfalową korektę, czy też początek spadkowej fali. Jest tutaj opór na ten tydzień 12,441, jeśli chodzi o SDAX i tutaj także jest wyjście dołem z tego klina. Dlatego też w Niemczech nawet przy dzisiejszym podbiciu tutaj jeszcze nic pozytywnego się nie wydarzyło dla nas. Patrząc na WIG20 USD, czyli na indeks, na który zagraniczni inwestorzy myślę, że chętnie zerkają, to tak naprawdę WIG20 USD, jeśli można, a może być taki sauté wykres, myślę, że on tutaj byłby najciekawszym wykresem i opór na ten tydzień to jest 467,27, jeśli chodzi o WIG20 USD. Ostatni tydzień był jednym z najgorszych okresów spadkowych od marcowego tąpnięcia. Daje to tylko do myślenia, jak mocno podaż cisnęła w ostatnich dniach. Od strony technicznej Tego typu obawy, one tam były omawiane przecież tydzień temu, miesiąc temu, to nie jest zaskoczenie, że rynek cały czas jest słaby i pokazał tą słabość. Pytanie, jak się teraz ustawić do tej pokazanej słabości, no bo rynek już ją widzi. Lokalne wsparcia na WIG20 USD są przełamane. Jeśli chodzi o MSCI Poland, to tak samo tutaj są wsparcia przełamane, co nie oznacza, że rynek nie chce się skorygować. No bo skoro w tamtym tygodniu miał miejsce najmocniejszy tygodniowy spadek od marca, no to de facto tutaj odreagowanie wzrostowe powinno mieć miejsce. Tak też się właśnie dzieje. Pytanie, jak długo tego typu zwyżka miałaby trwać. Na rynku walutowym niestety nie widać hura optymizmu, jeśli chodzi o polski rynek kapitałowy. Tutaj zagranica, patrząc chociażby na euro-PLN czy USD-PLN, no tak naprawdę widzi słabość naszej waluty. Sygnały kupna, które się pojawiły na euro-PLN, pięknie się tutaj pokazały, ziściły się prognozy, nawet więcej niż można było oczekiwać, czyli ta zwyżka została zrobiona z plusem. No i teraz jest koncepcja na ten tydzień. Jeżeli udałoby się w ciągu najbliższych kilku dni zepchnąć, co wydaje się raczej trudnym zadaniem, euro-PLN poniżej poziom 4,448, 4448, wówczas myślę, że pojawiłby się tutaj ciekawy sygnał kupna. Oczywiście jest to tak odległy poziom, że nie ma znaczenia transakcyjnego. To jest tylko i wyłącznie z punktu widzenia analitycznego pomocne narzędzie. Jeśli chodzi o USD-PLN, to poziomem jest takim 3,75. Do tej wysokości jak na razie obowiązują sygnały kupna dla USD-PLN i to, co może niepokoić, przepraszam, tak skaczę, ale szukam właściwego punktu odniesienia, to jest powrót USD-PLN do wnętrza kanału. Ten kanał oczywiście został już w znacznej mierze zneutralizowany, jednakże jest to pewien parytet, czyli wbicie się z południa do niego niestety otwiera drogę na północ, czyli w okolicy 4,15, jeśli chodzi o USD PLN. Miejmy nadzieję, tego typu scenariusz się tutaj nie ziści, gdyż oznaczałoby to dalsze kłopoty WIG-u 20 czy też WIG-u na dziennym wykresie można dojść dwusetkę, jakieś tam wymęczenie już, no ale tak naprawdę jak na razie obowiązują sygnały kupna dla USD PLN, Euro PLN, to się przekłada na WIG20 USD. No i, szanowni Państwo, przekłada się na tak zwany PLN Index. Ten benchmark pokazuje w długim terminie, że mieliśmy do czynienia z układem typu fake. To jest ten benchmark, PLN Index, pokazujący siłę naszej waluty. No niestety w tamtym tygodniu doszło do tak mocnego cofnięcia, oczywiście jest to w ramach aktywnych sygnałów sprzedaży, tam była główka z ramionami, inne przerwania, inne sygnały związane z przerwaniem wsparć, etc. Dlatego też tego typu zejście tutaj mocno niepokoi. Oczywiście są wsparcia, to ma prawo zakończyć się podbiciem wzrostowym, ale jeśli chodzi o big picture, jeśli chodzi o sytuację techniczną PLN, to tak naprawdę jest pułapka hossy. Zakończona fejkiem, cofnięciem, no i otwarta droga jest na tegoroczne minima. To niestety uderza, daje tam do myślenia z tyłu głowy, czy WIG20 mógłby zakończyć już spadki i wejść ponownie we wzrostową falę, czy jednak To, co się dzisiaj dzieje, nie jest jedynie elementem korekty wzrostowej. Tego się nie dowiemy w poniedziałek, będziemy mieć większą wiedzę w piątek, ale chcielibyśmy znać pewne scenariusze, które mogłyby się tutaj rozegrać. Dzisiaj widać lukę hossy na WIG 20. Jest jednocześnie wyspa odwrotu. Są to bardzo fajne formacje, które grane są w krótkim terminie. Ale niestety luki mają to do siebie, że pokazują pychę, a jak idzie pycha, to za nią kroczy upadek. Pycha kroczy przed upadkiem, oczywiście jest to jedna z powieści biblijnych, ale myślę, że tutaj nie czas i miejsce o tym mówić, tylko wyciągnąć wnioski. Luka, która się dzisiaj powstaje, ma właściwości magnetyczne i ona ma prawo ściągać w kolejnych dniach. Nie jest powiedziane kiedy. Byłoby fajnie, gdyby WIG20 w kolejnych dwóch dniach domknął załóżmy 1680 i zaatakował do piątku 1753. Poziom 1753 jest to górne ograniczenie zeszłotygodniowej świeczki. Tutaj należałoby od razu postawić tak zwaną koniunkcję matematyczną, czyli musi być spełniony drugi warunek równoległy, czyli WIG musiałby wybić do końca tego tygodniu poziom 50 600 punktów. 50 600 punktów to jest nieco wyższy poziom niż zeszłotygodniowy maksimum. Chodzi o to, aby zostały spełnione inne warunki związane z oporami ruchomymi bądź też nie dla tego indeksu. Jeżeli to uda się zrobić do końca tygodnia, tak naprawdę będzie można pochylić się nad wykresem i powiedzieć: ok, jest dobrze, jest fajnie, WIG zakończył nawet tą wielomiesięczną korektę. Plusem jest to, że zasięg spadków został wykonany na WIG-u. To myślę, że widać na tym wykresie, jest ten prostokącik pokazany, czyli można go sobie dzisiaj wykasować, on nie istnieje, to zostało rozegrane. I teraz pytanie, co dalej? Tak naprawdę ta luka zachęca do domknięcia, ale w krótkim terminie jest zielone światło do tego, aby spółki odrobiły swoje ostatnie straty, żeby trochę pojawiło się zieleni, żeby nawet pytanie, czy średniaki tak, żeby w tym uczestniczyły. No, tamten tydzień obfituje w dwie fajne złożone formacje. Przede wszystkim Harami i Gwiazdę Poranną. Dzisiaj jest potwierdzenie w postaci białej świeczki, dlatego też tutaj średniaki zaczynają się dźwigać i mają zielone światło do dalszego podbicia, ale w średnim, w długim terminie tak naprawdę dalej jest fatalnie. Średniaki od wielu miesięcy nie zdołały cofnąć się nad kluczową strefę oporową. One tam próbowały, gniotły się przy 3800, 3600, ale 4 ostatnie tygodnie spadkowe, realizacja zysków. I tutaj jak na razie średniaki nie pokazują siły, ale jest lepiej. Myślę, że to już jest pozytywna informacja. SWIG 80 konsoliduje się w ramach tutaj rozłożonej takiej struktury punktowej, to jest między 15 200 punktów a 13 600. Tak naprawdę te poziomy nie są do końca istotne. Istotne są poziomy rzędu 13 tysięcy punktów. Tam są tak ważne wsparcia, że nawet ten poziom mógłby zostać przetestowany i dalej. SWIG w tym swoim W długim terminie wyglądałby całkiem fajnie. Na ten tydzień kluczowy poziom oporu to 14 418. Jak to pęknie do piątku, będzie można postawić koncepcję prowzrostową. Jak na razie niestety z punktu widzenia techniki myślę, że tutaj koncepcja wyciągnięcia tej korekty w czasie w prawą stronę, tak zwany boczniak czy horyzont, powinien dalej, ma prawo dalej tutaj dominować i w ramach niego wahnięcia poszczególnych cen akcji spółek. Jeszcze coś ciekawego na rynku walutowym powiedziane, na euro USD tam bodajże aktywacja główki z ramionami, wyjście z konsolidacji na tygodniach podażowej świeczki, cały czas jest miejsce na to, aby 1,14 przez euro USD zostało zrobione. Na rynku miedzi zrobiło się nieprzyjemnie, czyli negacja białej świeczki na szczytowych poziomach, pojawiła się tak zwana czarna pajda, czyli jest to taki straszak na byku, na wszystkich tych, którzy chcą, aby ceny miedzi dalej rosły. Myślę, że tutaj tego typu straszak z oporem na 312,10, to jest COPPER Future, taki instrument i do tej wysokości outlook na rynek miedzi no nie jest korzystny. Wręcz można powiedzieć spadkowy się robi. Miejsca do korekty jest całkiem sporo, jest to ponad w tym układzie około 8%, 8-7%, czyli ma gdzie miedź się przeceniać. Dlatego też tutaj wnioski z tego sektora rynków finansowych nie są zbyt korzystne. Złoto straciło na wartości dosyć mocno w tamtym tygodniu, prawie 5%. Opór na ten tydzień to jest 1962,9. Jak to zostanie wyłamane do piątku, z automatu wchodzi sygnał kupna, bo tak naprawdę ceny złota dotarły do ważnego wsparcia, jednego z wielu niestety, ale czy to jest wsparcie związane z Fibonacci, czy ze średnią, czy z czymś innym, tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo liczy się to kluczowe wsparcie wynikające z wybitych szczytów 2011-2012. Jak na razie ceny złota się utrzymują powyżej tych poziomów, dlatego też w długim terminie outlook na złoto pozostaje wzrostowy. Zatem należałoby teraz przejść do rynku nad Wisłą, do krajowego rynku, zobaczyć, jak to czyszczenie zewnętrzne mogłoby się na nas przełożyć. Lokalnie na DAX-ie, na S&P widać chęć do odbicia. MSCI Poland niestety ma mocne spadki za sobą, tam także jest presja na korektę wzrostową, dlatego też poszczególne spółki mogłyby u nas odnotować jeden z mocniejszych okresów wzrostowych w ostatnich dniach, tygodniach. Czy będzie to Alior? To tak naprawdę Alior wciąż nie przetestował tych swoich kluczowych poziomów 11,40, ale piątkowe denko blisko było.
Dlatego też nie można wykluczyć, że Alior spróbuje się odbić, ale spróbować się odbić to nie jest to samo, co wygenerować sygnał kupna. Opór na ten tydzień to jest 13,82. Jak to zostanie wybite do piątku, wchodzi sygnał kupna. Jak na razie jest koncepcja zagrania na podwójne denko, ale to byłoby zbyt oczywiste, aby miało się to rozegrać. Dlatego też do wysokości 13,82 zł jak na razie bez konkluzji wzrostowych. CCC. Kluczowy opór na ten tydzień to jest 51 zł 68 groszy. Do tej wysokości outlook pozostaje cały czas spadkowy. Oczywiście papier jest tutaj wyprzedany, bo tak mówią wskaźniki impetu, ale to nie oznacza, że zakończą się spadki. Jak na razie konkluzja dla spółki CCC pozostaje spadkowa. CD Projekt. No tutaj są pewne nieścisłości techniczne. Po pierwsze, nie doszło do wybicia w tamtym tygodniu oporu 434,50, czyli nie wszedł sygnał kupna. Po drugie, papier ten ma nad sobą negatywną formację harami, a to zatrzymało wzrosty, ceny cofnęły się do strefy konsolidacji, a od południa jest bardzo ważne wsparcie, gdzie jest już dwusetka. To wsparcie łączy się z dolnym ograniczeniem prostokąta, przebiega w okolicy 350 zł i wydaje się powinno ściągnąć CD Projekt do siebie. Dlatego też tutaj tego typu koncepcja jednak cofki na 350 zł w przypadku CD Projektu nie byłoby zaskoczeniem, jeśli chodzi o oczekiwania co do dalszych wydarzeń. Cyfrowy Polsat, jak i Orange, one zyskały chwilowo na poprawie sentymentu do spółek telekomunikacyjnych. Wezwanie na Play tutaj wyśrubowało oczekiwania, ale tak naprawdę cyfrowy nie ma siły na to, żeby dalej rosnąć. W średnim terminie jest tutaj obrona wsparcia, ale tak naprawdę brakuje argumentów za tym, aby cyfrowy ponownie zaczął rosnąć. Myślę, że konkluzja neutralna, tak to można byłoby podsumować. Dino Polska ma za sobą kilka ciekawszych momentów, ale na wykresie tygodniowym no, cały czas są tutaj, cały czas są negatywne sygnały związane z objęciem, które miało miejsce w drugiej połowie sierpnia. Dlatego też obawy o to, że Dino nie da rady z tego wyjść górą, nawet doszło do wykształcenia się czegoś na wzór główki z ramionami, jednakże nie patrzył na to w ten sposób, bo to jest trochę naciągane. Niemniej w takim układzie, kiedy w tamtym tygodniu na przykład w poniedziałek łamie lokalne wsparcie, to samo się zrobiło w środa, czwartek, czyli lokalne harami pojawiło się na dosyć takim nieciekawym poziomie, no to Dino wykazuje tutaj problemy z kontynuacją wzrostów, dlatego też Niedźwiedzi mają prawo wyprowadzić spadkową kontrę, zepchnąć notowania na południe, stąd też obawy związane z wyhamowaniem wzrostu, myślę, że tutaj powinny przyświecać. Kolejną spółką, która zgodnie z kolejnością alfabetyczną jest JSW. Jeden z ciekawszych tematów z WIG-u 20. I oczywiście to nie jest temat, który się zrodził wtedy, kiedy już było za późno, jak już wszyscy widzieli euforię na notowaniach, tylko tak naprawdę temat JSW dojrzewał od kwietnia, ponawiany był przecież w czerwcu, później pojawiał się wykres dnia w kolejnych miesiącach i tak samo było w tamtym tygodniu na wykresie dnia. Sytuacja techniczna została omówiona. Dzisiaj jest piękna kontynuacja, bardzo ciekawe obroty, 10% aprecjacji. Szkoda, że tylko w tamtym tygodniu te 22,73 zł zostało naruszone. To ma prawo zatrzymać dalszą zwyżkę, spowolnić ją, ale myślę, że nie jest to sygnał sprzedaży negujący koncepcję ruchu w okolicy 35 zł, czyli w okolicę trendu spadkowego. Tam, gdzie wskazuje odwrócona głowa z ramionami, myślę, że tego typu predykcja tutaj jest, była wielokrotnie omawiana. Także tam jest górne ograniczenie kanału, stąd też na chwilę obecną outlook na JSW pozostaje optymistyczny. KGHM, no z KGHM zaczynają się tutaj schody na wysokich poziomach, tak naprawdę wyjście dołem z konsolidacji plus to, co robią ceny miedzi, plus czarna świeczka i ten niekorzystny sygnał na tygodniach wskazujący na przegrzanie i powrót, wręcz jakby może nie tyle wymuszają, co pozwalają na wykonanie mocniejszej korekty nawet w okolicy 100 zł plus minus tam 3-4 zł. Dlatego też na chwilę obecną realne są obawy o to, że KGHM ponownie wykona cofkę, zniżkę w stronę właśnie 100 zł. Opór na ten tydzień ulokowany jest na wysokości 134,60. Do tej wysokości tutaj kreski są raczej negatywne. LPP. Nic się nie wydarzyło w ostatnim czasie, totalny marazm, brak sił na kontynuację wzrostu, dlatego też bez konkluzji tym razem. Lotos. Lotos od wielu tygodni, miesięcy jest w gronie spółek spadkowych od strony technicznej i dalej w nich pozostaje. Pomimo tego, że papier był ostatnio wyprzedany, tutaj jest pozytywna dywergencja na dniach, na tygodniach, wsparcia są przebite, to te czarne świece, które tutaj wręcz krzyczą na wykresie, na chwilę obecną nie pozwalają stawiać wzrostowych prognoz. Chyba że w tym tygodniu zostanie wybity poziom 37,59 zł w cenach close. Jeżeli to pęknie do piątku 37,59, wówczas pojawia się sygnał kupna i dotychczasowe obawy związane z dalszą deprecjacją myślę, że mają prawo zostać zneutralizowane.
Mówiąc o Lotosie, należałoby spojrzeć na PKN. Tutaj PKN jest w podobnej sytuacji, tylko nieco lepszej, ale także jest w gronie spółek spadkowych, sygnałów kupna nie ma, a kluczowy opór na ten tydzień to jest 48,59 zł. Do tej wysokości jak na razie od strony technicznej aktywne są sygnały sprzedaży, a magnesem pozostaje tegoroczne dnko 41,32. Kolejną spółką z WIG20 jest Orange. Orange to, co miało zrobić, prawdopodobnie wykonało tydzień temu w poniedziałek, w krótkim terminie, czyli bardzo silne wzrosty, jak na razie papier się cofa, pozostaje w ramach kanału, jest na wsparciach. Od strony technicznej tutaj koncepcja zamknięcia korekty spadkowej, myślę, jest realna, a tym samym outlook na Orange jest wzrostowy. Problem pojawi się w przypadku zamknięcia dnia poniżej 6,55, 6,57, do tej wysokości jak na razie konkluzja jest wzrostowa. Banki, PKSA, PKO BP, dzisiaj piękne wzrosty. Czy to już jest koniec spadków? Chciałoby się to powiedzieć, ale rozegranie podwójnego denka bez poparcia wolumenowego generuje ryzyko fałszywego podwójnego dna. Dla PKSA, dla byków chcących, aby ta spółka zaczęła rosnąć, lepiej byłoby przełamać wsparcie, wypuścić papier na południe, pojawiłyby się wówczas zapewne zwiększone wolumeny i dopiero na ruchu powrotnym można byłoby stawiać konkluzję typu fake, pułapka bessy i próba odwrócenia trendu. Jak na razie tego nie widać na wykresie spółki PKSA, dlatego też tutaj konkluzja pozostaje spadkowa dla PKSA. PKO BP, który dzisiaj mocno rośnie, jest to 3,5%, to było o godzinie 12. Także jest tutaj możliwość zbudowania podwójnego dna. Historia podobna w przypadku PKSA, lepiej byłoby na wolumenach, na pułapce bessy dokonać zwrotu 180 stopni niż na siłę, bo tak to inaczej nie można nazwać, zbudować podwójne denko. Chyba że w tym tygodniu pęknie na przykład 21,41 zł. Jeżeli to zostanie przełamane, wówczas z punktu widzenia tutaj klasycznej sekwencji spadkowych świeczek należałoby postawić taką tezę, że sygnały sprzedaży zostały mocno zneutralizowane i pojawia się szansa na wyprowadzenie czegoś więcej. Jak na razie do wysokości 21,41 zł auto na PKO BP niezmiennie pozostaje spadkowy. W przypadku spółki Play tutaj zostało ogłoszone wezwanie, więc myślę, że konkluzja Nie ma większego znaczenia. Jest wezwanie, nie ma co technicznie oceniać. PZU. Jeden z tych tematów, gdzie nadal obowiązują sygnały sprzedaży. Kluczowym oporem na ten tydzień jest 26 zł 81 groszy i do tej wysokości jak na razie outlook na PZU jest spadkowy. Teraz tak, pojawia się pytanie, czy ten kanał wzrostowy, który widać na wykresie uwzględniającym dywidendy, jest to wykres, do którego dane zostały pobrane z portalu stock.pl, wykres ten obejmuje prawa z akcji. I tutaj widać, że tak naprawdę z punktu widzenia długoterminowego PZU jest w genialnym miejscu do tego, aby przestało spadać. Tylko musi być trigger wzrostów, musi być sygnał, musi być pretekst. Jest oczywiście koncepcja kanału, ale to jest trochę mało na chwilę obecną. Dlatego też, jeżeli do piątku 26 zł 81 groszy zostanie wyłamane, pojawia się sygnał kupna. Myślę, że byłby to fajny temat na wykres dnia. Jak na razie należałoby jedynie zaczekać, zobaczyć, co zrobi strona popytowa. Tutaj widzę, że przeoczyłem dwie spółki. Jedną z nich jest PGE, czyli energetyka, która pokazała siłę w ostatnich dniach, wręcz powiedziała koniec spadkom. O tym już była mowa tydzień temu, że Tauron na przykład wypadł z grona spółek spadkowych. Okazało się, że technika przewidziała fakty. Enea była na wykresie dnia kilka dni temu. I mówiąc o Enei, tutaj też bardzo fajne kreski są, sygnały kupna się pojawiły, zasięg spadków wykonany. Jeśli chodzi o PGE, to tak naprawdę jeden z kluczowych zasięgów spadków na 5-10 został wykonany, dlatego też z punktu widzenia średnioterminowego zachodzi spora szansa na to, że temat korekty w przypadku tej spółki został zamknięty, a tym samym outlook na PGE jest optymistyczny. Jeśli chodzi o PGNiG, nie udało się w tamtym tygodniu pokonać kluczowego oporu 5,34 zł, nie ma negacji spadków, dlatego też realne cały czas zdaje się zejście w okolice 4,16. Nie jest to obligatoryjne, to nie jest zasięg, bo tutaj nie ma formacji, które wskazywałyby na tego typu ruch. Jednakże ostatnie wydarzenia jak na razie jeszcze motywują do kontynuacji spadków, co oczywiście nie do końca musi się ziścić, bo lwia część tych spadków została już wykonana w przypadku PGNiG. Wracając teraz do spółki Santander. Santander potrójne, poczwórne, czy jakieś tam inne denko ma prawo zostać tutaj zrobione, ale kluczowe są sygnały. Teraz tak, jeżeli do piątku udałoby się wybić opór na wysokości 148 zł 70 groszy i finiszować tydzień na białej świeczce, czyli powyżej 141 zł 30 groszy, tak naprawdę pojawiłby się pretekst do tego, aby od strony spekulacyjnej z pewną dozą optymizmu wrzucić tą spółkę na wykres dnia pod hasłem pojawiły się popytowe sygnały. Jak się to sprawdzi, o tym za tydzień. Zobaczymy, co w kolejnych dniach pokaże popyt. I na koniec Tauron. Spółka już jakiś czas temu wypadła z grona spółek faworytów spadkowych. Potencjał do deprecjacji został zakończony, zasięg spadków wykonany, wsparcia zadziałały, wyjście górą z trójkąta, lokalne sygnały plus wolumeny. To nie jest oczywiście przepis na sukces, wręcz pewny sukces, tylko są to argumenty potwierdzające koncepcję, że prawdopodobnie średnioterminowa korekta na Tauronie została wypełniona, jest dojrzałą formą, a tym samym akcyjne byki mają zielone światło do wyprowadzenia kolejnej wzrostowej kontry. I z tego typu konkluzją dzisiaj należałoby zakończyć spotkanie. Serdecznie dziękuję za poświęcony czas, za 30 minut bycie z Państwem. Była to dla mnie wielka przyjemność. Zapraszam za tydzień. Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku. Kłaniam się.